Witam serdecznie, drodzy widzowie, z tej strony Retroman. E, chciałem Was zaprosić na unboxing konsoli od Nintendo. Jest to Game and Watch. E, jak tylko dowiedziałem się, że konsola jest w przedsprzedaży, e, zamówiłem i w momencie, kiedy dostałem wiadomość, że jest ona do odebrania, pojechałem szybko, aby ją odebrać i jest ona tutaj z nami. Tu skieruję światło. Opakowanie jak opakowanie. Jest ono tutaj przeźroczyste, ten blisterek, żeby on chronił tutaj e, tą część, e, która jest kartonowa. I tutaj jest, tutaj są rysunki na, na, na tym blistrze, także jeżeli wyjmiemy, e, prawda, ten karton, ten, tą kartonową część, to wtedy będzie widać, co jest dokładnie narysowane na, na, na części tej przeźroczystej. A więc rozpakuję to tutaj, ponieważ wcześniej tego nie robiłem. Bach, bach. Ups, już się wysuwa. Voila. Tutaj jest część Mariana, Zna, zna, znanego nam z, z konsoli Pegasus, w Polsce przynajmniej była na wyposażeniu każdej konsoli z kartridżem na przykład sto sześćdziesiąt osiem in jeden lub tam inne typu dwieście osiem in jeden, sześćdziesiąt cztery i tak dalej, i tak dalej. Hmm. Tutaj mamy o, chmurki. Ok, to już mamy za sobą. Hmm. Normalnie ręce się trzęsą, ale na chwilę odłożymy to. Wyjmę coś, yy, właściwie nie coś, tylko inne konsole, które są też z tamtych lat, ponieważ ta, jest, ta konsola jest stylizowana na tamte, które, które były z lat osiemdziesiątych. I porównamy, jak, jak bardzo się one różnią względem tej, przynajmniej wielkościowo.
Tutaj mam co prawda używane te konsole, też Game and Watch. Mam takie dwie sztuki. Położę je tutaj, to jest, oś-, to jest ośmiorniczka, e, a tutaj jest Fire, Fire Attack. Zaraz to porównamy tę konsolę. Tutaj rozpakuję ją. Nie wiem, co jest grane, ale chyba ona tutaj też jest przypieczętowana. A nawet może i nie. No, powiem Wam, że solidny ten karton. Jednak Nintendo nie robi jakiejś maniany. Specy-, specjalne podziękowania dla Ciebie. Popatrz ty się. Mhm. Ups. Czyli to był tył, to jest przód? Coś tam lata? O, książeczka. Mamy książeczkę od Marianów. Papierologia. Tutaj się na pierwszy rzut oka rzuca się, że, że można podłączyć tą konsolę mm, do jakiegoś U S B adaptera celem jej ładowania, jak się domyślam. O, tutaj tak samo, tylko że w innym języku. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. Jest kabelek. Kabelek jest brandowany logiem Nintendo. A nie będę go może otwierał, ponieważ mam takich pełno. A tu mamy samą konsolę. Mhm. Powiem Wam, że po części moim zdaniem szkoda, że ta konsola nie jest na, na baterię, tylko jest ładowana, ponieważ y, taka konsola mogłaby, tak mi się wydaje, dłużej przetrwać, ponieważ jeżeli mm, tam co niektórzy, załóżmy kolekcjonerzy, chcieliby taką konsolę, nie wiem, schować na jakieś dziesięć czy dwadzieścia lat, to po takim czasie nie wiadomo, a raczej wątpiące by było to, że ta konsola będzie działała. Chodzi o ten akumulator, który jest wbudowany w nią. Jeżeli byłoby to na bateriach, to wiadomo, baterię można wyjąć i konsoli na pewno nic się nie stanie. A z akumulatorem różnie to bywa. Oj. A więc, wow. Wow.
Patrzcie. Nowa, nieotwierana. Myślałem, że rysa. Już się przestraszyłem. A to taka ryska była. Taka ryska, e, nie wiem, e, może machnięta tą folią albo czymś, nie wiem, ale już się przestrasz-, przestraszyłem, że otrzymałem porysowany egzemplarz. Ale jaja. Sprawdzę teraz te gumki i tą kolorystykę względem tej konsoli. W dotyku takie same. A te? No te też. Tylko że te są takie bardziej szare, te już są pożółknięte troszeczkę. Ale te gumki w dotyku są identyczne. Tak jak i tutaj. No właśnie. Hmm. O, już wiem, czego tutaj brakuje. Nie mam tego w idealnym stanie, ale wam pokażę. Tu brakuje tej, e, tej podpórki. Także z tego, co widziałem tutaj na tych, e, zdjęciach, ta konsola może robić jako zegarek. Ale fajnie by było, gdyby tą konsolę można było podeprzeć. Żeby stała tak samo jak, jak i, jak, jak i te konsole, prawda? No. Tutaj tak samo. Jest taka klapeczka, a tutaj już no niestety nie ma. Jak to uruchomić? Zakładam, że jest naładowana. Tutaj nie wiem jeszcze na tą chwilę, co tutaj można wsadzić, czy, czy to jest tylko taka atrapa. Na kartę microSD to jest raczej za małe, nie wiem co to jest, ale tutaj spróbujemy uruchomić. Jest, mamy Mariana. Time button. OK. Time. OK. No, tym guzikiem można sobie tło zmienić, ale to tylko tło i to, po czym Marian biega, bo wszystko reszta zostaje. Czyli ten kanał i te postacie tak samo. Pauzę, set, to nie wiem, o co chodzi. Tu można wybrać Mariana jednego, pierwszego albo drugiego, ewentualnie tą, tą gierkę y, ball. No, spróbujemy tego klasycznego, któregośmy mieli na, na Pegasusie.
O. Jak można zagrać tutaj w dwa playery? No chyba że drugi będzie po prostu e, dostanie tą konsolę w momencie, kiedy pierwszy się skuje. To jest tylko taka opcja. No nie. <laughs> Człowiek normalnie się dziwi. Tyle co za mało lata człowiek e, ograł się w tą konsolę, znaczy w tą grę, to normalnie masakra. <laughs> Ciężko jest e, grać i, i prawda, e, nagrywać e, film, dlatego tutaj nie idzie mi zbyt dobrze. Tym bardziej, że to jest jeden z moich pierwszych filmów, więc <laughs> idzie mi jak idzie. Nie wiem, nie wiem gdzie tutaj, skąd się głos wydobywa, ale jest, powiem, taki nawet, nawet. Nie, nie jest ta konsola wcale cicha. Chyba nie, chyba nie wydobywa się tędy, bo bardziej tak jakoś stąd słychać. <laughs> Masakra. Jestem ciekawy, jak jest z baterią tej konsoli. Czy ona rzeczywiście wytrzymuje tyle, co, co producent nam podaje. Nie powinna ta, ta konsola jeść nie wiadomo ile, ponieważ dzisiejsze technologie są tak dobre, że te wyświetlacze nie są bardzo energożerne. Hm. Tutaj Marian biegnie górą. Wszystko działa tak jak, jak powinno. Żadnych lagów, ni niczego. Wszystko idealnie. Spróbuję ją wyłączyć teraz. To jest cztery jeden plansza. O, tutaj mamy ustawienia głośności. A, na minimalnych ustawieniach powiem szczerze, że gdybym zgasił tą lampkę, a teraz to zrobię, to i tak widać ekran.
Nie wiem dlaczego, ale moja kamerka ma problemy z ostrością. Chciałbym przełączyć grę na przykład teraz. Aha. Aha. Można przełączać w locie. Teraz przełączę na zegarek. Bach. Game. O! Czyli jeżeli ja tą grę wyłączę i wejdę do niej ponownie, to mogę dalej w nią zagrać. Ale jaja. No nic, w każdym razie konsola się zachowuje bardzo poprawnie. Wszystko tutaj Wam pokazałem. Także muszę się pożegnać i do następnego razu.